Witam w tym odcinku. Doszła do nas chwytnica kolorowa bądź czerwonooka, to już zależy od nazwy. Tutaj otworzymy terrarium. Że skoczy dzisiaj nie przejdzie. No to bardzo, bardzo skoczna żabka, kolorowa, ładna. Jest ruchliwa, ale jest nocna. Porusza się bardziej w nocy, w dzień woli spać, tak ją obudziłem wcześniej. No to tutaj widać, że tam jest z tyłu piankowa ściana. I on tutaj jest termohigrometr. Są sztuczne roślinki. Tam jest na dole poidełko. Tutaj jest torf grubo posiekany, chyba z wiórów kokosowych. I teraz tak, gdzieś tam z tyłu jeszcze może być trzykrotkę, ale nie wiem. No, żaba tutaj siedzi. Może zwrócić uwagę na jej duże czerwone oczy, bo są bardzo ładne u niej. No i jest też kolorowa. To będzie krótki odcinek, teraz na początku powiem. Tak. Żabę teraz nie będziemy karmić, bo ją karmiłem niedawno. Bo wczoraj. No. Dobra, to i weźmiemy. Tutaj wrócimy do niej może na koniec, ale nie wiem. Tak, jest też straszyk australijski. Go już mam od jakiegoś czasu, zdążył trochę urosnąć. Tylko go nie pokazywałem. Teraz się zaczepił. Tutaj jest już porządny. Czyli tutaj trochę nie będzie nic widać przez chwilę, bo go złapię. Opa. No, jest już taki. Bardzo fajny gatunek, jest ładny. Tak, on jeszcze urośnie. Trochę tutaj widać już podrostki skrzydełek. No i jest ogółem ładny, ogon fajnie zwija. Jest przedstawiony. I teraz tak, tam go odłożymy na chwilę. Terrarium wygląda w ten sposób. Tutaj widać, jak go odłożę, to dobra. No, teraz tak, tutaj zapraszam do kanałów chłopaków. Tak, Stickbaga i Polteri, tam nazwy będą w opisie pod filmem, tam będą też linki. Tak, tam proszę do nich wbić, o ile tutaj chcecie. I tak, rozmnożyły się też młode potoczaki. Tutaj są to takie małe pierdki. Tutaj leżące, tutaj jest jeden. Tutaj jest z 20 teraz widać. No, ich jest tutaj bardzo dużo.
Ogółem właśnie wysłałem paczkę Stickbugowi z nimi, bo tego jest naprawdę dużo. Tam jeszcze na suficie widać te wszystkie odstające patyczki. To są właśnie patyczaki młode. No, tak się tutaj wszystko prezentuje. Ja już kończę. No to cześć.